Więc tak widzimy, mili Państwo, wygląda droga między Kairem a, zaraz zobaczymy oczywiście, <laughs> a Aleksandrią. Tutaj ja sobie pozwoliłem kamerę wyjąć, no bo jest trochę na drodze, widzimy spokojnie, więc jakby nie ma aż takiego szału i takiej potrzeby skupienia się, jak była tuż za Kairem czy w samym Kairze. Teraz mi dziadek pozwolił, żebym kamerę wyciągnął, żeby tam Asia potem zawału nie dostała, że ja kręcę i jadę w trakcie.
Ja nawet nie zostałam zapytana o zgodę.
Ale ja telepatycznie to wyczułem.
To była samowolka.
Jedziemy jakimś takim płatnym odcinkiem teraz tej drogi
A, to dlatego tak pusto jest.
od Tanty do Aleksandrii właśnie.
Bo pan nie widać, nie trafia w pasy.
Dlatego tu jest tak pustawo w miarę, na szczęście. No droga jest, widzimy, jakości takiej, no powiedziałbym gorszej niż było do tej pory, bo są jakieś łączenia na wiaduktach niekoniecznie fajne i to tak dlatego trzeba z tą prędkością. Niby to jest 90 dozwolona, ale tu się ciężko, że tak powiem, tyle rozbujać. Po drugie jakieś są tu checkpointy co i raz, więc też trzeba uważać. Widzimy, są wiadukty, gdzie są nierówności. Też gdzieś tam się fotoradary pojawiają. Widzimy tutaj, prawda, niby nic takiego nie widać, ale prawda, widzimy, hopek jest taki konkretny, więc jakby tutaj jechał tą dziesiątką i to by wyskoczył, tak?
To by wyskoczył.
I by sobie mógł uszkodzić lekko, nie wiem, co pan sygnalizuje, by sobie lekko, lekko by sobie uszkodził zawieszenie, tak?
O, ten pan sygnalizuje coś? Coś pokazuje?
Dlatego tu widzimy, się nie śpieszymy. Niedźwiadek mówi, że jechać wolno, babcia Gutka by też pochwalała, żeby jechać wolno. Dziadek tutaj muszę pochwalić, go bardzo ładnie nawiguje w tych krzaczkach wszystkich, które ma tam na swojej komórce mapkę i tam pokazuje bardzo ładnie, jak jechać, żeby dobrze pojechać. No bo fakt, że tutaj bez mapę mam z kolei papierową taką, że ona jest po prostu lepiej nie używać, bo ona bardziej dezinformuje niż informuje. W konsekwencji mapa jest, nie wiem, kilkunastoletnia, ale nie ma żadnego związku z aktualnym stanem dróg. To nie wiem, jak oni ją robili i co jarali, jak ją robili tą mapę. Więc dlatego tam jej nie wyciągam, bo mówię, ona więcej szkodzi niż pomaga. Dlatego mam tutaj, dziadek ma jakoś ściągnięte z Google'a, tak? Chyba, tak?
W ogóle.
Offline'owo, bo my też oczywiście nie mamy żadnych tutaj kart SIM egipskich, bo po co takie cuda kupować.
Damy radę.
A na naszych oczywiście polskich to byłoby kupę pieniędzy kosztowało, więc mamy offline'ową mapę.
Nawet nie wiemy, ile by kosztowało, bo tak de facto nawet się nie zainteresowaliśmy.
Ale na takie tutaj, mówię, pierdołki to spokojnie, spokojnie tutaj wystarcza. No i widzimy kolejne wiaduki, kolejne szykany, tak? Więc trzeba uważać, żeby nie zgubić miski olejowej.
Także, no ale droga jest taka trochę nudnawa, tak, bo jedziemy prosto, w miarę prosto, to oczywiście jedziemy przez deltę Nilu, tak, w tej chwili, więc widzimy tak, ta zieleń jest w koło dość taka fajna, ożywiona, jakieś gaje palmowe, jakieś widzimy coś tam na tych polach zielonego dzieje, a mamy październik, przypomnę, jakby ktoś zapomniał, więc to co ciekawe jest, no domki na prowincji są tak samo estetyczne i ohydne jak w Kairze, tylko że niższe, mniej mają pięter i więcej pustych skorup stoi, czyli domów bez okien, bez właścicieli pewnie, tak, wybudowanych, nie wiem przez kogo, jakieś powiedzmy umowie dewelopera, ale de facto potem nie wykorzystanych po przestrzeni.
Tak samo ohydne. Bez właścicieli. Po co?
Tak więc no, estetycznie to na pewno nie jest to Szwajcaria, to tak by trzeba było powiedzieć, to myślę każdy więc orientujący się wie, domyśla, ale popatrzmy sobie, jak to wygląda w praktyce. Tutaj ten timelapse się widzimy kręci ładnie, tam jest cały przebieg drogi pokazany, o, prawda, więc jakby ktoś chciał szczegóły zobaczyć trasy, to na tego timelapse'a odsyłam i tam będzie cały przebieg ładnie pokazany.
No,
Jakaś mieścinka po drodze.
już tuk-tuk nie będzie jeździł.
Widzieliśmy tak, kamerę włączyłem już jakiś tam taki mistrzu jadący pod prąd, tym tuk-tukiem czy innym tam cudem. Więc, proszę Państwa, widzimy, jest tak sobie. Pamiętam, jak nas to w Turcji bardzo, bardzo, bardzo raziło, tak podniecało, że tak się jedzie pod prąd, prawda, tak, ale to jest tu na porządku dziennym ta akcja.
Raziło.
Tutaj średnio co 5 minut jakiś taki gość się trafia, więc a w Turcji raz dziennie, jak takie było coś, to było wow. Pod prąd jeżdżą.
Nie, nie, no tam kultura jest. O, pan zjeżdża, zobacz.
Pan zjeżdża.
Tak, tak nieśpiesznie, bo to trzeba manewr robić rozważnie, bo to wiesz, ma pakę, to nie tak za bardzo, to by się wziął i przewrócił.
No wiesz, no patrzy w lusterka, może jakiś tam inny się nie...
Dobrze, dobrze, no brawo, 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 on.
Natomiast co właśnie chcieliśmy, ja tylko chcieliśmy parę uwag przekazać, tak, oglądaczom, widzom. Mamy kolejnego, widzimy, mistrza właśnie, to jest fenomen egipski lewego pasa, tak?
Lewego pasa.
Im bardziej powolny pojazd, tym bardziej lewym pasem się będzie trzymał tego pasa, bo po co on ma zjechać na inny. Zresztą zawsze mogą go pacjenci wyprzedzić po prawicy. Co zresztą żeśmy widzimy tu, prawda, my uczynili, to po pierwsze. Po drugie, no tu akurat widzimy są te białe linie, więc tu jakby tutaj, no, ale też, miał jak sobie linie, to widzimy też, oni sobie jadą jak chcą, bo po co jechać między białymi liniami, prawda?
Jak chcą, tak, tak. Nie, oni nie lubią ograniczeń.
Tak, wolność, wolność absolutna.
To wiesz, to jest wolność i swoboda.
Tak, po drugie widzimy tylko kierunka to w ogóle nie było po co, bo nam tam omijał tego busa, więc kierunkowskazu nie włączył, bo po co.
Nie, nie, no to.
Natomiast omijają też się bardzo szerokim łukiem, tak, że de facto można było pominąć tam tego zjeżdżającego, a on tak brał tutaj ten drugi.
Tak. Jakby każdy jeździł tirem, tak?
Więc no to takie ogólne uwagi, no jak ty, Jacku, ty mówisz, że i co, że mają ciasne umysły, tak, to wyglądasz, tak, to szowinistycznie tych kierowców tutaj egipskich, no żeś panowie, tak, tu
Wyczucie jest jakie jest. Tak, tak. No tak, znaczy nie, twarz nieskażona myślą też.
myślą, tak.
No jakby to też świadczy o tym, że patrzą i jakby ten mózg jest wyłączony.
Bo o ile nie widać za bardzo, to tak. O ile tam w samym Kairze się panie kierowczynie zdarzały, w tych chustach, prawda, siedziały w okularach często gęsto i takie były wystraszone.
W trybie offline.
Tak tutaj raczej panowie wszędzie już na prowincji, w tych busikach, taksóweczkach i tirach, tak?
Tak.
No, taki mam jakby głównie ruch drogą. Widzimy jakieś palemki na horyzoncie, jakaś oaza, coś jakieś tutaj. No i tir pan sobie jedzie, prawda, no bo co on będzie jechał?
Tir też tak sobie jeżdżę, tak pamiętam.
Ani powiem, ani fakt, że prawo jest trochę nierówne, może to jakby na jego usprawiedliwienie, no ale to by jechał pasem środkowym w konsekwencji, a nie jedzie tak jak jedzie, no.
No tak. No wiem, dokładnie, zdecydowałby się na któryś.
Tak.
No nie, oni tutaj nie lubią takich ograniczeń, bo to tak samo kładki buduje się nie wiadomo po co, bo przecież to ich ogranicza, oni wolą przychodzić jak chcą, a nie tam.
No dokładnie tak, to jest jakby miejski specyfik, ale tak to.
No nie tylko miejski, bo tu też łazili, tak.
No dokładnie tak.
Poza miejski tak samo.
Czyli wolność. Czy tutaj Bosaka z Mentzenem, oni to tutaj podbili ten rynek.
Wolność i swoboda.
Mogliby nawet wybory wygrać przy dobrych wiatrach. Tak, krawężniki są jak widać, bo i cywilizacja jest jakaś mieścinka tutaj, przecinamy ją. To nie wiem, co to jest Damieta, coś na D chyba, tak? Na D bodajże była ta mieścinka.
Może.
To potem tam spojrzę i tutaj już się napiszę Państwu w podpisie. Jakiś kolejny hopek, chyba będzie checkpoint, prawdopodobnie, może wyłączę kamerę na razie. Okazało się, że było tylko rondo, nie było policji, ale rondo i tak spowodowało tyle zamętu, że zwalniali. Tu wziął coś kolejnego, kolejny jakiś się robi syfik, tak.
Kolejny syfik.
Jakieś bloki mamy po prawo takie, w miarę, no pani kochana, jakieś tutaj chomicówka, Bemowo, coś takiego, nie? No.
No jest chopek, bo widać.
I kolej, tak, właśnie przed wszystkimi tymi rondami są hopki właśnie, które mają skutecznie, jak widać, spowolnić towarzystwo i to jakby widzimy swoją funkcję spełnia.
Pełnia.
Inna rzecz, że są totalnie nieoznakowane, więc tak jadąc po zmroku, to w światłach samochodu tego hopka mogło być ciężko zobaczyć, jakby była jeszcze pusta droga bez innych aut, które zwalniają, bo wiedzą, że ten hopek tutaj jest.
Tak. Mhm.
Dlatego nie bez kozery tutaj jazda po zmroku nie jest zalecanym zajęciem, praktyką. No i my staramy się jej póki co trzymać, aczkolwiek już żeśmy zdążyli w piątek jechać po zmroku do centrum i w sobotę po piramidach. Inna bajka, że po mieście to po mieście, tak? Ale no, też tam nie było lamp, bo <laughs> ciemno w wielu miejscach, jak nie powiem gdzie. Mówiłem, że jak w Polsce, jak za PRL-u w stanie wojennym, więc no ale zobaczcie, tutaj te bloki jakieś są, prawda, takie tutaj dzielnia sobie jest.
I u kogo?
Może przez boczną szybę tutaj tak pokażę, tak. No takie, no ale jak to mówię, jak na warunki tutaj egipskie, to nawet niektóre wyglądają całkiem, całkiem, tak. Oczywiście to jest taka też kwestia, że to z daleka wygląda jak cię mogę, bo im bliżej, tym czar bardziej pryska i się robi mniej to eleganckie i wyglądające.
Tak. Więc my co, tu sądząc po tych znakach.
Prosto.
A skąd ty to wniosek?
Prosto.
Albo Aleksandria, tak, sorry, bo ja się no, jednak jak już robię pięć rzeczy naraz, to już jest trudniej.
No a skąd? Bo widzę.
Tak, Aleksandria była na znaku prosto, tak. Tak, busiki wszelakie widzimy, wiozą transport lokalny, są taksóweczki, te łady biało-żółte. To też jest pewnie jak w Maroku podział na petit taxi, grand taxi, czyli właśnie te małe i duże taksówki obsługujące to albo lokalnie tutaj transport, albo właśnie gdzieś tak pod okoliczne wioski, wioseczki, prawda? Bo tu mówimy, dziadek mówi, że to jest takie już dość większa, prawda, mieścina tutaj, to coś na D, co to potem opiszę. Zobaczyć, tutaj skorupa jest, prawda, jedna, druga budynku po prawej stronie, no, ale jest tam to tynkowane w miarę chyba, czy mi się to wydaje, czy to cegła jest, to na wprost, to cegła jest chyba, tak?
Nie, tak.
Aha, no niuniu, no niuniu, no niuniu, ale to niech pan też patrzy w lusterka, tak? Ja jadę swoim pasem, niuniu. Więc były puste, pustostany były, tak? Chciałem zauważyć. A Kamilek ma rację, to widzicie, jak się robi za dużo rzeczy naraz, to potem nie widać w lusterkach za bardzo, co się dzieje z tyłu. To się może faktycznie Niuniek ma rację skończyć nie za bardzo przyjemnie, dlatego ja już tutaj nawet z tą kamerą nie panoramuję za bardzo, bo trzymam ją przy kierownicy, żeby jednak skupiać się na tym, co wkoło mnie widać.
Wtedy mniej widzę w tym lusterku. No.
I Mercedes przed nami jedzie. Prawda?
Tak. Super.
No może nie aż stuletni, ale no troszeczkę wiosen już ma przeżytych. Mówiliśmy, tu mamy zjazd busików, tak? To jest taki punkt zbiorczy, jeśli te busiki gromadzą się, ludzie przesiadają, gdzie skrzyżowanie dróg jest tutaj, więc jakby dlatego tutaj ma to sens logistyczny. Acz nie jest to widzimy jakoś ogarnięte przez jakiekolwiek lokalne władze, więc nie ma żadnych, nie wiem, platform, parkingu, tylko to jest tak na spontanie, gdzieś na poboczu, w krzaczorach, na placu żwirkiem wsypanym, sobie, prawda, tutaj te busiki stają. Prawie że w błocie, no tu nie pada, <laughs> jest sucho, ale jest to spontan totalny. Zbliżamy się powolutku do Aleksandrii, do jakby przedmieści miasta, bo tak widzimy, że już taka cywilizacja robi większa. Zresztą widać to na mapie u niedźwiadka, w nawigacji. Więc wracamy na tryb normalnego kręcenia. Urokliwie jest cały czas, bardzo.
Prosto.
Może się delektujemy tu z niedźwiadkiem i mówimy, że wszystkie nasze uwagi krytyczne, moje zwłaszcza na temat, nie wiem, Bułgarii, tam jakiegoś takiego gdzieś tam bałaganu w Bułgarii czy w Albanii, to w ogóle to się miało nijak do tego, co tutaj się dzieje. Tam po prostu było czyściutko, jak w Szwajcarii.
Porządek, ordnung, wymuskane, wyczyszczone, drogi oznakowane, linie białe. Się nie było do czego, mówiąc krótko, czepić. Ja się niestety czepiałem. Więc tu w skali to tutaj jest, to faktycznie nam to Lux Malina.
70.
Tak, 70 się zrobiła. Mamy kolejny punkt wyładunku, załadunku busików i wsiadki pasażerów na przedmieściach miasta. Kolejny gdzieś budynek, bryła jest
Ale tak zamieszkana w części.
niezamieszkanych części, tak?
Może nie.
Dokładnie, nawet tej powiedziałbym mniejszej.
Tak.
No i rzecz, kto by chciał mieć okna tutaj na tą drogę, tak? W dużej odległości od drogi. My widzimy tutaj to Mirafiori po lewo.
Mhm.
Jak mówiłem o tym wcześniej, że jest mania wszczepiania tablic rejestracyjnych egipskich, tych kwadratowych, do podłużnych europejskich. Sęk w tym, że generalnie jaka by nie była tablica europejska podpięta w tle, to z namaszczeniem do niej zawsze doklejają na lewym brzegu, tam gdzie są wiadomo gwiazdki i PL przy polskiej tablicy, to doklejają z namaszczeniem D, jak Niemcy. I to czy to jest niemiecka tablica, czy jakakolwiek inna, bądź nieważne jest, że jest europejska, to musi mieć D. Bo to, jak rozumiem, podnosi prestiż chyba samochodu i kierującego, tak? O, tu siedzimy, Mirafiori, coś chyba popsuło. Więc było bardzo fajna sytuacja, bezpieczna. Hamowanie, panowie wzięli w ostatniej chwili pas zmieniać. Więc to właśnie tak tutaj to wygląda jazda. I śmieciuszki, ekologicznie palące się śmieciuszki. Zresztą, co tu mówić o prowincji, a na naszym mieszkaniu kairskim co noc, jak gdzieś koło drugiej, trzeciej, budził mnie właśnie taki intensywny swąd właśnie palonego plastiku. Więc gdzieś tam widać, ktoś sobie, prawda, śmieci zbierał. I w nocy, kiedy wszyscy spali, dawaj, wypalał, żeby po cichaczu, ukradkiem pozbyć się tego. No, ekologia w domu i w zagrodzie, mówiąc krótko. Kolejne jakieś tu przewężenie mamy ewidentnie. Przewężenie jak przewężenie, ale punkt spowalniający. A my dalej, pani nawigator, jedziemy prosto, rozumiem, prawda?
Mhm.
Za pani magicznych map. No dobrze, jak ty jedziemy prosto, to ja ci ufam, że jedziemy prosto.
No właśnie, widzą Państwo, czasami trzeba się jednak poddać i nie pchać się na chama zbyt dużego, bo Państwo mają doświadczenie większe w tym temacie. A i czasem mają samochody bardziej porysowane, więc im pewnie kapeczkę mniej zależy na tym, żeby nie przyrysować, niż mnie na przykład zależy. Widzimy, jest wiadukt, tylko wiadukt jest nie wiedzieć czemu, tylko dla jednego kierunku jazdy, czyli dla aut jadących stamtąd wtąd, a nie dla nas. Jakaś policja, widzimy, jedzie prawym pasem, niespiesznie, a nawet dwie, skutecznie utrudniając ruch, tak.
Dwie. Utrudniając ruch.
A może o to chodzi, żeby spowolnić pacjentów, nie wiem, ale no
Noż.
efekt był taki, jak było widać.
Efekt burdelu.
Wiadukt wygląda być na dwujezdniowy, natomiast nie wiem czemu ta jezdnia chyba bardziej po lewej jest zamknięta i te auta jadą naszą jezdnią teoretycznie, więc my jedziemy dołem dlatego na razie.
Mhm.
A się wiadukt się kończy, zjeżdża ku ziemi, <laughs> tak się wyrażę, więc wrócimy chyba za chwilkę na normalny pas ruchu. Tam szlak, nie wiem, czy się fachowo nazywa w jakim języku tutaj drogowców, ja jestem niewyedukowany, więc nie będę się wysilał na jakieś takie tego. Natomiast właśnie, zobaczmy, tu jedzie sobie osiołek, tak?
Łysio. Osioł.
Wóz o mocy jednego osła.
Mhm.
Nawet nie konia, tylko jednego osła. Pada za szybki. A, pojechało Audi, chyba nie, to nie Audi, a takie Hyundai, ale udający Audi, tak.
Jakiś Hyundai.
Dobrze, Aleksandria prosto zakładam, bo tu byśmy w lewo pojechali na Aleksandra Cairo Desert Road, to my nie chcemy tam jechać absolutnie, czyli prosto jedziemy, tak? To my tniemy, tak?
Tak.
O, tu Państwo,
O, jest jednak. <clears throat> Proszę bardzo.
tylko mowa.
<clears throat>
Opad.
Te chmury się zaraz kończą, więc długiej nie będzie.
No trochę opłuczę, może samochód to.
Jak się państwo zachowują przy deszczu.
Krzywdy nie będzie.
Wiesz, ja.
Właśnie. Czy jak nasi rodacy?
Nagle
Paraliż następuje?
zapominają.
Czy też nie? Tak, w prawo byłoby na Damietę.
Tak.
W lewo na Desert Road, a my prosto tniemy na...
Pan zasuwał, ale też go skutecznie zniechęcił, a nie, jednak.
Wycieraczki bo działają, widzę, bo to tam.
Działają i teraz wiesz,
Wow!
poszły konie po betonie.
A słychać prawie jak tam wtedy w tych Niemczech, niedźwiadku.
A.
No. Opad trwał minutę? Może nawet i nie.
No i no widać było, że te chmury się szybko kończą.
No to fajnie, takie anemiczne to było, jasna sprawa, no.
Ale było?
Ale było, że w Egipcie też pada deszcz.
Pada deszcz.
Czasem. Bo i tu widzimy, prawda, posterunek, prawda, policji jest checkpoint ewidentnie.
Zgnięty. Mhm.
Więc to ta flaga też tutaj, rozumiem, nad tym posterunkiem powiewa.
Powiewa.
Tam panowie widzimy w tym budce się zastanawiali, co to jest budka na posterunku, niedźwiadku. Tam pan wchodzi po drabince z tyłu i prawda, wtedy z wyższej wysokości więcej widzi.
A widzisz. No tak.
Jak Majtek na tym, na okręcie, jak na maszt wchodził, prawda, żeby tam ląd widać było szybciej, nie?
Statku.
Niż kapitan widział.
Antek cwaniak, tak? Antek cwaniak.
Więc to taka tu geneza, widzimy, amerykański Chevrolet pojechał van. O, ten to więcej ludzi zmieści. No, a widzimy, żeby jeden.
Następny.
Tutaj chętnych jest więcej.
Nie chcę ruszać.
Bo tam widzisz, nie no, wiesz, bo jakieś tam jeszcze jednego, wiesz, zahaltowali tam już na bok, wiesz, jakieś auto zostało poproszone do zjechania.
Tak.
Chyba jakąś muzykę seksowną, umpa, umpa.
Aha, pan się pcha na chama.
Chyba go puszczę, co nie wiadek, nie będę ryzykował.
No tak, no puszczę ham.
Bo niuniem to bym tu nawet się, myślę, tam bardzo nie tak, ale no to tego nie chcę prasować samochodu, bo będziemy potem mieli ból dupy niepotrzebny. Więc po co narażać się?
Co zrobisz, jak nic nie zrobisz, jak są chamy, no to są chamy, no.
No co zrobić, tak, dokładnie. Tu panowie lustrują pojazdy. Nie wiem, to są dwa pasy teoretycznie, tak, ale to jakoś tak jest kiepsko oznakowane, jak mam być szczery.
Co tu jest?
Jest checkpoint, to jest jedno pewne, niedźwiadku, no i to niby jest dla bezpieczeństwa faktycznie, żeby tam ci, wiesz, różni tam terroryści nie przenikali, te Hamasy i te inne sprawy, więc jakby no, trzeba to przyjąć jakby z pokorą, jakby właśnie po to to jest dla dobra, dla bezpieczeństwa.
Z pokorą. Co oni wypatrzyłem, dobra.
Wiesz, to by się patrzą trochę po twarzach, po pojazdach, wiesz, jakby, no. Wiesz, to trochę tak jak myślę, celnicy na lotnisku, prawda?
No tak, jakoś wyczajają.
No, też tam stoją, no i patrzą, no.